Żegnaj, Mariciuj. Żegnaj. Lepiej już idź. Nie podasz mi ręki na znak przebaczenia? Nie. Dlaczego ukryłaś przed Juanem Miguelem, że wciąż jesteś niewidoma? Szczerze? Powiedz mi. Uważam, że to błąd, ale chcę poznać twoje racje. Nie chcę, żeby litował się nade mną. Myślisz, że cię nie kocha? nie powiedział mi to jasno i wyraźnie Nie wierzę Jego zachowanie temu przeczy Wyruszył w podróż, by uporządkować swoje życie Wciąż Cię kocha, ale usiłuje o Tobie zapomnieć Bo to Ty powiedziałaś, że go nie kochasz kochasz.

ale jest przekonany, że odzyskałaś wzrok i że dasz sobie radę. Mnie wyznał, iż jesteś miłością jego życia. jego życia. To nieprawda. Kłamca. Mnie powiedział co innego. A ja nie chcę, żeby się dowiedział, iż nie widzę, bo wróciłby do mnie z litości. Dochowa pani tajemnicy? Nic mu pani nie powie. Proszę mi obiecać.

Powiedz coś. Nie odpowie. Jest jakaś nadzieja? Prawie żadnej. Zrobiliśmy co się dało. Tylko cud mógłby go uratować. Nie mogłam uwierzyć. Stara podernica prosiła mnie o wybaczenie. Nie do wiary. Nigdy bym nie przypuszczała. Bardzo się zmieniła. Wreszcie poznałam prawdziwą panią Onelię. Wzruszyła mnie. Do tego stopnia, że powiedziałam jej, iż ją polubiłam. Zmieniła się, gdy poznała prawdę o swojej córce Vivianie. Tak, pani Onelia wspomniała o niej. Przeżyła szok na wieść o tym, że jej córka popełniła Morderstwo? Morderstwo. To bolesne. Lepiej do tego nie wracać. Dla matki to wielki cios. Nie zasłużyła sobie na to. Była podła, ale zmieniła się. To za sprawą tej historii z jej córką. Po co ten pośpiech? Dokąd idziesz? Pobawić się na strychu Idź. Kumpelku, I już poszedł. Widziała pani Mariczuj? Tak. Jak się miewa? Dzięki Bogu odzyskała wzrok, prawda? Nie, nie odzyskała. Wciąż jest niewidoma. Cieszę się, że odwiedziłaś Mariciuj i braciszka. Pomagałam Kandelarii go wykąpać. Juanito jest śliczny. Nic dziwnego. Jest dzieckiem twojego taty i Mariciuj. Przykro mi, że Mariciuj jest niewidoma. Choć słyszałam, że znów widzi. Nie smuć się. Pewnego dnia Mariciuj odzyska wzrok. Daj Boże, babciu Mariano. Tak będzie. Czy Juan Miguel dzwonił? Nie. Kiedy zadzwoni, będę chciała z nim porozmawiać. Oczywiście. Po co przyszła? Życie dało jej w kość. Żałuje swojego zachowania wobec mnie. Poprosiła mnie o wybaczenie. Wyczułam, że jest szczera. Przyprowadziła Maitę, żeby zobaczyła braciszka. To dlaczego posmutniałaś? Powiedziała, że Juan Miguel wyjechał. Ciągle o nim myślisz? Nie chcę, ale nic na to nie poradzę. Zrozum, że go nie obchodzisz. Inaczej zostałby i walczyłby o ciebie. Nie mów tak. Wybacz. Nie chciałam cię zranić. Ale masz rację. Nie wiem, dlaczego jeszcze o nim myślę, skoro tyle razy mnie skrzywdził. Muszę pamiętać, że zachował się podle i sprowadził na mnie same nieszczęścia. A nie mówiłam? Ale dał mi też dziecko, które jest jedyną moją radością. Jednak posłucham Cię i znienawidzę go. Przestanę o nim myśleć. Wmówię sobie, że nigdy nie istniał. Wejdź Izraelu. Miło Cię widzieć. Jak się masz? Dobrze. Czy mogę rozmawiać z Mariciu? Chyba tak. Poczekaj.